Następnie z grupy judo Lechowicz Arkadiusz.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Gość, który zaczął od całkowitego zera. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Wszystko? Czy jeszcze robisz? Dobrze, gratuluję. Wola walki jest bardzo ważna. Dwa raz, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Gratuluję. Jest mi bardzo przyjemnie, Jogi, że załapałeś bakcyla i że doszedłeś do takich wyników. Dziękuję. Odpocznij.
Proszę bardzo, z grupy judo Lechowicz Arkadiusz. Krzysiek, parę słów o zawodniku.
Aktualnie junior pierwszy rocznik, już można powiedzieć w stanie spoczynku, bo właściwie trenuje dla siebie.